Dzień dobry. Witam Strzelce w Waszym krótkim czytaniu. Co się wydarzy w miesiącu czerwcu u Was? Z tego co widzę, pozostajecie w swojej strefie komfortu, a należałoby z tego wyjść. Wyjść z działaniem na zewnątrz, zarówno w biznesie, jak i w miłości. Postarać się stworzyć pewnego rodzaju zespół. To, co dla Was jest ostrzeżeniem, jeżeli macie zamiar tworzyć zespół i być jego elementem, zadbajcie o to, żeby obowiązki wynikające ze wspólnej pracy były rozłożone równomiernie, żebyście nie brali na swoje barki zbyt wiele. Jeżeli chodzi o relacje uczuciowe, możliwe są relacje trójkowe. Dlaczego? Dlatego, że w tym miesiącu, Strzelce, do Waszych drzwi zapuka wielu partnerów, wiele partnerek z przeszłości. I nie dlatego, że będą to osoby, które będą chciały Was wciągnąć w relację trójkową, tylko dlatego, że te osoby automatycznie same dla siebie staną się konkurencją. Prośba do Was, żeby w tych trudnych sytuacjach i zagmatwanych nie tracić po pierwsze celu z oczu, czyli nie oddawać się tym sytuacjom w pełni i w całości, ale żeby zachować równowagę i zachować dobry kierunek działań własnych, żebyście mogli z powodzeniem dotrzeć do punktu, do którego chcecie dotrzeć. A teraz pokrótce opowiem, kto pojawia się w Waszym życiu i kto będzie próbował Was manifestować. Pierwsza osoba jest to osoba z trygonu wody, bardzo silnie podkreślony żywioł wody w jej horoskopie, czyli rak, skorpion, lub ryby. Niekoniecznie słońce tej osoby musi znajdować się w tych znakach, natomiast jest to osoba, która będzie chciała dostać się do Waszej wrażliwości. W tym miesiącu występujecie w roli królowej kielichów, zarówno kobiety, jak i mężczyźni. Ponieważ są to osoby z przeszłości, to informuję, że jednocześnie w taki sposób jesteście wspominani przez te osoby jako osoby wrażliwe, czułe, osoby, które są w stanie obdarowywać ciepłymi, pozytywnymi emocjami. Słynny optymizm strzelca również tu odgrywa rolę. Drugą osobą, która może się o Was upomnieć, może być ktoś z trygonu ognia, czyli baran, lew, strzelec, z naciskiem na baran. Trzecią osobą, która może chcieć Was wymanifestować, może być ktoś ze znaku bliźniąt. Natomiast powroty ex zdecydowanie w tym miesiącu macie wpisane w kalendarz. Będziecie bardzo atrakcyjni. Gdybym miała zaryzykować twierdzeniem, kogo wybierzecie, kto zdobędzie wasze względy, to raczej osoba, która będzie umiała otworzyć się na Was emocjonalnie, skorpion, ryby, rak, osoba, z którą wcześniej mogliście współpracować na niwie zawodowej i ta osoba ponownie pojawia się w Waszym życiu. Jest tu możliwość spotkania po odbyciu podróży w miesiącu czerwcu, ale to nie Wy będziecie odbywali podróż, a ktoś w Waszym kierunku. Strzelce, piękne czytanie, nie widzę żadnych zagrożeń. Życzę Wam wszystkiego, wszystkiego dobrego i jeżeli się podobało, to poproszę o lajki i subskrypcję. Do zobaczenia w następnych czytaniach, szczególnie dla Was, biorąc pod uwagę to, co powiedziałam, miłosnych. Pa!